Gorzowski Bar Agata został założony w połowie lat sześćdziesiątych. Obecnie jej właścicielem jest Janusz Kałuziński, prezes klubu sportowego T K K F Stilon Gorzów. Najdłużej, bo czterdzieści lat, w restauracji pracuje szefowa kuchni, Marzenna, której w pracy pomaga córka, Agnieszka. Mimo że goście, jak zapewniają pracownicy, są zadowoleni z jakości dań, lokal nie przynosi zysków. W uratowaniu biznesu miał pomóc menedżer klubu, Bogdan Jakubczak, jednak i on nie wie, jak może wskrzesić bar. Dlatego zdecydowali się na zaproszenie Magdy Gessler z ekipą. Już przy wejściu stwierdziła, że w lokalu jest gorąco. Zanim zamówiła pierwsze danie, poprosiła szefową kuchni na krótką rozmowę. Zwróciła uwagę na bardzo niskie ceny dań, w tym dwa złote za zupę dnia. Następnie zamówiła kilka potraw, jednak wyraźnie jej nie posmakowały. Kosztując pomidorówkę, stwierdziła, tu jest mamałyga pomidorowa, pachnąca rozgotowanym makaronem i mąką. Okropne, przypomina mi to gorzej niż komunę. Później zdziwiło ją, że pierogi leniwe były przyrządzone bez bułki tartej, dlatego wcześniej zażyczyła sobie kotlety jajeczne. Te także jej nie posmakowały, powiedziała, kolor tych jajek jest straszny. Powinny być żółte, a dlaczego są burę? Nie wiem. Jajka są najgorszej kategorii. Znacznie lepiej oceniła kotlety mielone z łopatki, które oceniła słowami, to jest dobre. No, to się broni. Dobrze zrecenzowała także pierogi ruskie, które, jej zdaniem, miały jednak za grube ciasto, jednak już nie posmakowały jej pierogi z mięsem. Ale tego to się boję jeść. Czegoś takiego nie widziałam w pierogach, grube ciasto. Grubo pokrojone mięso, tak jakby stare kurczaki. Magda Gessler skrytykowała także brudne podstawki do jedzenia, za co zrugała menedżera Bogdana. Pierwszą wizytę krytycznie podsumowała słowami, ściema, totalne rozczarowanie, brudno i niesmacznie. Następnego dnia prowadząca Kuchennych rewolucji dokładniej zwiedziła lokal.
Była zszokowana niską pensją szefowej kuchni, która wynosiła niewiele ponad dwa tysiące złotych. Oberwało się za to właścicielowi i menedżerowi, którym wytknęła, jeszcze w życiu nie widziałam sytuacji, w której by były trzy kobiety, które pracują, i dwóch panów, którzy je kontrolują. Za dwa tysiące złotych pracować w takim miejscu jest rzeczą karkołomną. To jest nic za codzienną pracę. Pan zwariował. Kto tak płaci? Poza tym skrytykowała słabe umiejętności menedżerskie Bogdana. Chwilę później udała się do kuchni, by ocenić jej stan. Zgodnie z tradycją, zdemolowała meble oraz wskazała najbardziej lepkie miejsca w miejscu pracy personelu, poza tym zleciła wyrzucenie wszystkich starych mebli i sprzętu. Po krótkiej inspekcji zaproponowała zmiany. Pozostawiła dotychczasową nazwę, by podtrzymać historię miasta. Zdecydowała, że restauracja zmieni kolor na błękity i żółcie. A w menu znajdą się tradycyjne polskie dania. Wychodząc z baru Agata, nieco rozczarowana Magda Gessler powiedziała, to jest prawdziwe archiwum syfu i brudu. Następnego dnia zabrała całą ekipę do sadu, gdzie specjaliści przedstawili kilka odmian jabłek, po czym wraz z kucharkami baru Agata przygotowali słodkie danie. Powróciwszy do odmienionej restauracji, pracownice spotkały się z Magdą Gessler, by poskarżyć jej się na zaległości w otrzymywaniu pensji. Zdenerwowana gwiazda wzięła menedżera i właściciela na rozmowę, podczas której zapowiedziała, nie możemy dokończyć rewolucji. Kropka to takie zasadnicze, że każdy człowiek, który pracuje, nie pracuje za darmo. Jutro nie będzie kolacji, nie zakończymy kuchennych rewolucji, dopóki kobiety nie otrzymają swoich pieniędzy. Rozwścieczona Magda Gessler postanowiła opuścić bar Agata, przedtem jednak zbiła filiżankę i rozkopała krzesło. Na koniec wykrzyczała menedżerowi, życzę, że pan miał takie oszczędności, żeby pan, kuwa, pracował za dwa tysiące złotych i czekał trzy miesiące na swoje pieniądze. Kolejnego dnia wróciła do restauracji, by kontynuować kuchenne rewolucje.
Menedżer poinformował Magdę Gessler, że ma już pieniądze na pensje dla pracownic, ona zaś pouczyła go, że musi przeprosić panie za wszelkie zaległości finansowe, bo inaczej nie poprowadzi biznesu. Pokornie posłuchał restauratorki i obiecał, że nie dopuści do podobnych problemów w przyszłości. Następnie cała ekipa ruszyła na miasto, by zaprosić gości na kolację powitalną. Wieczorne spotkanie przebiegło pomyślnie. Kilka tygodni później Magda Gessler powróciła do baru Agata, który nie tylko cieszył się ciepłymi recenzjami w sieci, ale przede wszystkim świetnymi obrotami finansowymi. Gwiazda kuchennych rewolucji zamówiła kilka dań, by zobaczyć, czy pracownice posłuchały jej kulinarnych rad. Posmakowała jej i kanapka, i zupa pomidorowa, zachwyciła się także kotletem mielonym, mówiąc, jest po prostu taki, jaki moja babcia robiła. Kotlet mielony najlepszy w Polsce. Szefowa kuchni poinformowała Magdę Gessler, że szefostwo znów zalega z płatnościami za nadgodziny. Gwiazda kuchennych rewolucji zrugała menedżera, dlaczego pan im nie płaci? Powiedz, masz taki bar, taki ruch. Dlaczego one nie dostały pieniędzy? Nie jest wstyd wam. Dla mnie to jest porażka. Myślałam, że mogę wam pogratulować, że możemy cieszyć się razem. To nie księgowy ma z nimi rozmawiać, tylko wy. One nie muszą prosić się o własne pieniądze, skoro je zarabiają w taki sposób, jak widzisz i masz pełno. Podsumowując kuchenną rewolucję, powiedziała, ogłaszam bar Agata najpyszniejszym barem w Polsce, ale życie tego baru wisi na włosku przez nieodpowiedzialność prezesa i pana Bogdana. Dwukropek jeszcze przed emisją programu w telewizji Magda Gessler poinformowała na Instagramie, że cały odcinek Kuchennych rewolucji dedykuje Marzennie Koniuszy, która zmarła dwudziestego września bieżącego roku, niedługo po zrealizowaniu programu. Zapraszając widzów do oglądania show T V N, napisała, Kuchenne rewolucje i odcinek, który dedykuje pamięci nieżyjącej już cudownej szefowej kuchni baru Agata w Gorzowie Wielkopolskim, Marzennie. Odeszła na zawsze po bardzo udanym powrocie do baru mlecznego.